Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chciałam Cię porwać, zabrać i zaprosić na cały dzień ze mną, na taki vlog, vlogmas możemy powiedzieć, bo już okres świąteczny jest mocno. Um, też będzie oczywiście foodbook, czyli pokazane, co będę jadła. Mam nadzieję, że będą dobre rzeczy, ale szczerze powiedziawszy, to jeszcze nie mam zaplanowanego w ogóle, co będę jadła, więc będzie to bardzo takie spontaniczne. Yy, mam nadzieję, że będzie chociaż troszkę vlogmasowy, świąteczny klimat, bo na przykład yy, chciałabym dzisiaj pojechać na rynek krakowski, bo ponoć już są światełka yy, i ponoć już jest choinka, więc może uda nam się ją razem zobaczyć. I przy okazji może uda nam się tutaj razem pogotować dobre rzeczy. Yy, no i co? Taki luźny filmik sobie zrobimy, vlogmasowy właśnie, a co? Także zapraszam Cię serdecznie. I tak, ja tutaj witam Cię z mojego biura teraz. Moje biuro, które jest bardzo blisko kuchni, <laughs> między kuchnią a, a salonem. I co? Ja już dzisiaj troszkę sobie popracowałam, tutaj zrobiłam sobie listę zadań. Tutaj bardzo ważne pytanie, na które staram się sobie codziennie odpowiadać i o nim cały czas pamiętać. Tutaj bardzo profesjonalne biurko <clears throat> z rozpierdzielnikiem. Tutaj planuję nowe filmy na grudzień. No i co? Już czuję się troszkę głodna, więc lecimy na śniadanie. Zrobimy sobie e, chyba owsiankę, taką jedną dobrą, którą ostatnio e, cały czas męczę, jest naprawdę pyszna. No i ostatnio też jakieś śniadania jem trochę mniejsze, bo nie jestem tak głodna rano, jem je też trochę później, e, ale spokojnie też zawsze możesz dostosowywać wielkości posiłków i czasy do tego, jak się czujesz i nie trzeba jeść śniadania jako pierwszą rzecz od razu po wstaniu. Śniadanie również nie musi być bardzo dużym posiłkiem. Ja na przykład ostatnio wolę jeść większe lunche, a śniadanie troszkę mniejsze, także robimy pyszną owsiankę z kiwi. Składniki tutaj są bardzo proste, potrzebujemy ich tylko pięć. Płatki owsiane, mleko, kiwi, czekolada, płatki migdałowe. Tutaj jeżeli robimy owsianki z kiwi, jeżeli robisz owsiankę z kiwi, to pamiętaj, żeby dawać mleka, napoje roślinne, bo z mlekiem takim zwykłym krowim kiwi może zgorzknieć i będzie niedobre. Więc typowo płatki owsiane wsypujemy do miseczki, zalewamy mlekiem. Tutaj też jeżeli wybierasz mleka roślinne, to sprawdzaj, zwracaj uwagę na to, żeby były wzbogacane wapniem. Do tego dodaję dwie kosteczki gorzkiej czekolady. Tutaj możesz też zamienić to po prostu na kakao i to wszystko wrzucam do mikrofalówki i podgrzewam. Płatki się przygrzały, do tego pokroiłam kiwi. Dorzucamy, dam trochę za dużo mleka, ale to nic. Do tego jeszcze dosypujemy płatki migdałowe. I mamy gotową, pyszną owsiankę. Sorry, za dużo mleka, ale <clears throat> nic się nie dzieje. Polecam, jest super też na zimę. Też fajnie tu się sprawdzi taki przepis na przykład z pomarańczą albo mandarynką.
W ogóle to ma być świąteczno-zimowy foodbook, więc teraz uwaga, uwaga, zimowe elementy, śnieg! <laughs> Cała, cała masa śniegu na naszym mini ogródku, także zima fest i tutaj super profesjonalne ciapy na pole. <laughs> Ja w ogóle tutaj bardzo też profesjonalny outfit do pracy. Dress code jak zwykle z nacisem na dres i w zimę konieczny element dress code'u, czyli ciepłe, miziate skarpety. <laughs> U mnie pracka dalej w pełni. Na biurku staram się, żeby zawsze był duży słoik z wodą. To bardzo pamięta, żeby, bardzo pomaga, żeby pamiętać o piciu. Dodatkowo też herbatka malinowa u mnie. Dużo, dużo picia podczas pracy. Uwielbiam owocowe herbatki. I w ogóle człowiek chce pracować, a tutaj moja przyjaciółka wysłała mi zdjęcia zimy. I, i jak tu człowiek ma pracować? Jeżeli teraz jedno o czym myśli, to to, jakby to super było przeprowadzić na wieś w górach yy, i turlać się po śniegu. Ale no, w Krakowie przecież też dzisiaj był śnieg. Już robię się powoli głodna, więc zabieram się za zrobienie lunchu. Tutaj będziemy robić sobie e, sałatkę z fasolką, ale zamkniętą w tortillach. Ja ostatnio mam właśnie postanowienie, żeby jeść więcej warzyw. Jednym z takich sposobów są właśnie wrapy z sałatkami, z masą sałatek. W takim wrapie można zmieścić naprawdę kupę warzyw, a jest smacznie. Takie gotowe tortille nie zawsze są jakieś super duper ekstra zdrowe, ale przecież zdrowa dieta nie musi być idealnie zdrowa. Także, także luz i lecimy kroić warzywa. Mamy warzywa, do tego dodajemy jeszcze trochę majonezu, bo again jedzenie nie musi być super idealnie zdrowe. Majonez wcale też nie jest niczym jakimś super niezdrowym, jest po prostu mocno kaloryczny, ale pff, tłuszcz w diecie też się przydaje. E, a ważne jest też to, żeby zdrowe jedzenie nam smakowało, więc moim zdaniem o wiele lepiej jest zrobić jedzenie, które nie będzie idealnie zdrowe, ale będzie smaczne i które rzeczywiście będzie nam się chciało jeść i będzie nam się chciało do niego wracać. Także bardzo ważne moim zdaniem, żeby dieta była smaczna, a niekoniecznie stuprocentowo idealna. Tak jest. Do tego jeszcze dołożymy sobie białą fasolkę. Dodałam sobie do tego jeszcze odrobinę soli i mamy naprawdę pyszną <laughs> sałatkę. Mamy tu kupę warzyw w naprawdę smacznej formie. Mamy też źródło białka w postaci fasolki. I co, to wszystko będę sobie pakować i zawijać w placuchy. One tutaj są źródłem węglowodanów i to wszystko grzać na patelni.
I no, przygrzewam je teraz sobie i z jednej, i potem z drugiej strony, ale wyszły konkretne grubaski. Muszę przyznać, że przeceniłam trochę to, ile może zmieścić się w tych plackach, co zdarza mi się częściej niż bym chciała. <laughs> Dlatego część sałatki odsypałam do talerzyka, zjem ją osobno, osobno te tortille i mam pyszny lunch, który w sumie będzie już bardziej takim obiado-lunchem, bo wyszło tego sporo, ale będzie pysznie i jest to serio super sposób na jedzenie większej ilości warzyw. Dzień dobry, dzień dobry. U mnie już okolice siedemnastej. Myślę, że powoli będę kończyć pracę. Ogólnie mm, <laughs> moje dnie tak na co dzień nie są niczym super ciekawym. Głównie siedzę i dłubię przy komputerze. Teraz zajmowałam się, ogólnie teraz dużo myślę nad projektami na przyszły rok, bo chciałabym, żeby w nowym roku wystartowała kolejna edycja kursu Zdrowe Odżywianie Krok po Kroku, bo wiem, że dużo osób na niego czeka i bardzo się cieszę z tego też, że będą nowe jadłospisy, takie mega super i w ogóle takie, jakich jeszcze nie było, ale jestem już trochę zmęczona. Trochę dzisiaj też mam taki dzień taki, że mało mam energii do, do, do rzeczy, jakoś tak trochę mi nastrój spadł, ale tak jak mówiłam, plan na dzisiaj jest taki, żeby wybrać się i zobaczyć nową choinkę w Krakowie i lampki świąteczne, co bardzo mnie cieszy, że taki jest plan, bo umiarkowana aktywność fizyczna i światełka to jest to, co Irenki lubią bardzo, bardzo. Jeszcze po drodze wysyłam umowę i co? Też dzisiejszy lunch, obiad bardzo mnie nasycił, jestem cały czas najedzona. Właśnie to jest też super w takich posiłkach, gdzie mamy i dużo warzyw, i mamy źródło białka. To naprawdę, naprawdę syci na długo. Także co? Zabieram Cię zaraz na rower, chociaż jest zimno, ale ja ogólnie wyznaję taką zasadę, że nie ma za zimnej pogody na bycie na zewnątrz, są tylko za zimne ubrania. Także jeżeli kiedyś zobaczysz takiego pozakrywanego bałwanka na ulicach Krakowa albo na rowerze, to jest duża szansa, że to ja. <laughs> I co? My lecimy na rower. Jej, pierwsze lampki. Jest i choinka. Okulary mi parują. <laughs> Staram się tak codziennie po południu albo przynajmniej raz w ciągu dnia wyjść z domu, albo na spacer, albo na rower, żeby trochę się poruszać, żeby też nie <laughs> zwariować siedząc cały czas w domu. Eee, no i co? Nie jest wcale tak zimno dzisiaj, także I bardzo się cieszę, że światełko zobaczone, choinka zobaczona, zdecydowanie plus, plus kilka punktów do dobrego humoru. W planach był dzisiaj krótki spacer, ale po drodze jeszcze zgarnęłam moją koleżankę i jest już po dwudziestej, więc wróciłam bardzo wymarznięta i już bardzo głodna, dlatego robię mój ulubiony, szybki obiad, który robi się ekspresowo, robi się sam, czyli jednogarnkowy makaron z warzywami chińskimi. No i właściwie to w sumie obiad do kolacji. I tutaj na patelnię wsypuję suchy makaron, tu mam dwa rodzaje, bo mi się pokończyły. Do tego mieszankę chińską, jeszcze sobie dorzuciłam mrożoną fasolkę szparagową. To wszystko zalewamy gorącą wodą. I to wszystko gotujemy, aż makaron nam zmięknie i wtedy, jeżeli jest za dużo wody, to ją odlewamy nadmiar, jeżeli za mało, no to w trakcie dolewamy. Makaron już miękki, odcedziłam nadmiar wody, do tego doszło masło orzechowe, tofu, sos sojowy. To wszystko sobie mieszamy. Można jeszcze dodać więcej przypraw, na przykład paprykę wędzoną, nam się akurat skończyła, albo czosnek. Ale ogólnie piętnaście minut czekania, praktycznie zero roboty. To jest obiad, który naprawdę robi się sam, a jest prze, prze pyszny. Jeszcze zapomniałam dać znać, że dzisiaj jak codziennie suplementowałam witaminę B dwanaście, witaminę D i dzisiaj też omega trzy, bo przez cały dzień nie jadłam żadnych źródeł omega trzy, czy to z mielonego siemienia lnianego, czy orzechów włoskich, więc w te dni po prostu sobie suplementuję wegańskie omega trzy. Na tej obiadokolacji, bo to w sumie była <laughs> obiadokolacja zdecydowanie, miało się skończyć, ale mój Martin zrobił jeszcze niespodziankowo taki piękny deserek jaglany, także też trochę sobie go zjem. Myślę, że całego nie zmieszczę. Zostawię sobie na jutro. I co w ogóle bardzo miło mi, że ze mną spędziłeś ten dzień. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli chcesz więcej przepisów na szybkie, proste jedzenie, to odsyłam Cię do innych filmów, poświąteczne przepisy również. Wysyłam Ci dużo, dużo uścisków. Jeżeli Ci się podobało, to daj łapkę w górę, możesz napisać komentarz, jeżeli chcesz więcej takich troszkę luźniejszych foodbooków, food vlogów, tak? Wysyłam Ci dużo, dużo uścisków i cudownego, cudownego dnia.